Tam staram się zapominać jak najszybciej o tych meczach, ale też czasami takie porażki, gdzie przegrywam z kimś o wiele słabszym, gdzie powinienem wygrać, to wtedy z-, pamiętam to na pewno no, taki dłuższy czas, żeby sobie przypomnieć, sobie, przypomnieć te, te uczucie, jak się przegrywa taki mecz i żeby tego nie powtórzyło się znowu jakby w ogóle takie mecze, gdzie, gdzie się przegrywa z o wiele słabszym, no to wtedy naprawdę boli wtedy taka porażka, że się wie, że się miało szansę coś więcej osiągnąć, a się nie, nie osiągnęło przez swoją głupotę jakąś albo coś, coś co można było sam, samemu jakby zapobiec jakby.
Często jest lepiej nawet przegrać mecz niż, niż go wygrać, bo wtedy bardziej się analizuje swoje mocniejsze lub gorsze strony. Można analizować, po wygranym meczu raczej się nie analizuje, raczej się myśli o następnym meczu. Mm. Przegrany mecz daje dużo do myślenia i na pewno więcej uczy niż wygrany.
Każda porażka boli, ale daje cenne wskazówki na przyszłość, co trzeba poprawić, co trzeba zmienić, co mo- można, co można zrobić, żeby było lepiej. Staram się jak najdogłębniej analizować, co zrobiłem źle, które piłki zaważyły, w których momentach mogłem inaczej postąpić. Nie zawsze wszystko się pamięta, ale generalnie po jakimś, po ochłonięciu można dojść do tego, co zaważyło po przegranej.